Hej! Dzisiaj narysujemy kota z takiego napisu kot. Więc zaczniemy sobie od oczów tego naszego kotka. Zrobimy sobie z tego, z tej literki T oczka. Ten kotek będzie taki, no dziewczynka będzie, więc rzęski narysujmy. Tutaj zrobimy dwa kółka pomiędzy tą linią. Tutaj też zrobimy rzęsy i też zrobimy linię. I dwa kółka. Tutaj z dwóch stron zamalujemy całe naokoło tych kółek. Na drugim tak samo. Mamy tutaj takiego kotka, jeszcze nieskończonego. No i tutaj zrobimy sobie taki element i tak. Tutaj będą takie policzki. Jak, takie jak u chomiczka, tylko że to będzie kot. Tutaj zrobię taką linię jeszcze. I dookoła, bo to będzie taka głowka. No a tutaj będzie takie dookoła plamki zrobimy. Wy możecie zrobić dokładniej, bo ja zrobiłam tak. No ale tylko niestarannie, bo ja na pośpiech robię. Tutaj jeszcze dorobimy tak, jeszcze tak. Tutaj zrobię jeszcze sobie plamki. No i użyję takiego sposobu. No i to koniec. Takim cudem wyszedł nam kotek. I przy okazji na koniec pozdrowię jeszcze moje dwie najlepsze koleżanki. Amelkę i Martynę. Pa!